Ech. Powiem Ci, że ostatnio naprawdę rzadko tu jestem. To jest taka moja oaza. Jak jadę w to miejsce, to powiem Ci, że czuję się tak, jakbym w pewnym momencie przejeżdżał przez taką bramę światła i wjeżdżał do <laughs> innego świata zupełnie. Czyli przemieszczał się w czasie, o. <laughs> Uwielbiam to miejsce, po prostu uwielbiam. Tam jest taki mostek blisko stąd. Tu jest to drzewo, które jest tak zwalone, sobie rośnie. Tu jest droga, jak widzisz, ludzie biegają. Zaraz zobaczysz, będą jechać na rowerach. No, zresztą na pewno już widziałeś, widziałaś w tych moich filmach, ja tu często nagrywam w tym miejscu. Chyba że pierwszy raz oglądasz, to wiadomo. <laughs> Nazywam się Andrzej Zajko. Mieszkam w Glasgow w Szkocji.
Hard, um,
A to jest rzeka Clyde. Ode mnie do tego miejsca no kawałek jest. No. Tam stoi rowerek mój. Tutaj jedzie się rowerem przez jakieś tak dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć. Także jest kawałek, jest jakieś, nie wiem, cztery pięć kilometrów w jedną stronę. Nigdy tego nie liczyłem, bo nawet nie miałem czym. No i po co, po, po co mam to liczyć? Po prostu miejsce jest tak niesamowite jak dla mnie po prostu, że szok. No dobra, ale <clears throat> przejdźmy do rzeczy. Po co ja nagrywam ten film? Na jednym z moich ostatnich filmów tam ledwo było co słychać, bo był tak silny wiatr, szumiało, tu trzeszczało wszystko i, i wiele osób mi mówiło, że Andrzeju, nie można się tam zrozumieć. Mieli rację. A dzisiaj jest tak ślicznie, tak wspaniale, cichutko, bez wiaterku. Słoneczko było, znaczy było, no jest słoneczko, świeci, ale sęk w tym, że tu na tej drodze, w tym miejscu zawsze powstają takie niesamowite cienie. A teraz w tej chwili nie za bardzo to jest.
Słuchaj, kilka tygodni temu zaproponowano mi coś, co miałoby zmienić moje życie. Co takiego? Otóż możesz być zdziwiony, zdziwiona, ponieważ prawa przyciągania znają praktycznie wszyscy, prawie wszyscy, większość ludzi albo część jakaś, bo oglądali sobie film pod tytułem The Secret, czytali książki The Secret, Secret, czytali inne książki, Potęga Podświadomości i tak dalej, i tak dalej. I wielu ludzi jest przekonana, że wie, co to, co to są prawa przyciągania. Heh. I ja też byłem przekonany, że wiem. Tylko że zawsze coś nie wychodziło w życiu. Po przeczytaniu tych książek coś się udawało, potem coś się nie udawało. No właśnie. E, zawsze był ten sufit jakiś, wiesz. Okazuje się właśnie, że w tych książkach brakuje wielu elementów. Brakuje wielu elementów. Po prostu ci, którzy posiadają tą wiedzę od pokoleń, to, hello, to nikomu jej nie zdradzają. Jest powiedzmy jakaś garstka ludzi, ktoś tam przystępuje czasami do nich, na jakichś zasadach nie wiadomo, uczą go, jego, ją. I, i to są utajnione, utajnione nauki z zakresu prawa przyciągania. Nikt ich nie dostanie, nikt. A to, co jest pisane w książkach, to jest, no, powiem w ten sposób. Książki yy, napisali głównie bankruci. Tak jak to opowiada pewien człowiek, zaraz opowiem o nim. Yy, książki pisali, pisały osoby, które wcześniej przed napisaniem książek niczego nie osiągnęli. Niczego. Posłuchali gdzieś tam o prawach przyciągania, postanowili napisać książki, ponieważ są znanymi autorami i wiedzieli, że po prostu ich książka się sprzeda. No i tak faktycznie jest. Książki się sprzedają. Ech. Aż w końcu pewien człowiek, miliarder, postanowił, no są tutaj ciśnienie teraz, postanowił zdradzić tą tajemnicę. Co prawda przysiągł dla tej całej grupy miliarderów, że tego nie zdradzi nigdy. Ale zdradził. No niestety. Stety, niestety, zdradził.
Najpierw uczył pojedyncze osoby, swoich tam przyjaciół jakichś. Na przykład jeden z tych przyjaciół po jego naukach, który pracował w normalnej pizzerii, spał w wynajętym mieszkaniu, w pokoju, przepraszam, spał na materacu, czyli ledwie co miał na życie. Po dwóch latach, z jego naukami, po dwóch latach, jego firma miała dwieście milionów dolarów. Potem nauczył inną osobę, podobna sytuacja, inną osobę, prawnika jakiegoś, podobna sytuacja. Po dwóch, trzech czy tam pięciu latach ci ludzie dochodzili do setek milionów dolarów. Ale prawa przyciągania to nie jest tylko, to nie są tylko pieniądze. Prawa przyciągania to jest przyciąganie tego, co my chcemy w życiu mieć. Rozumiesz? Co chcemy zdobyć. Co chcemy przyciągnąć naprawdę. Tak jak ja na przykład jako facet od wielu, wielu miesięcy jestem samotnikiem.
You have plenty of time, hata kama inatokea baskeli inale- inafanya fujo, you can still jitwisha kukichwa ukatembea taratibu.
Samotny facet. Szukam kobiety. Kobiety życia, rozumiesz? Hello!
Hello, how are you?
Hiya. Oh, sorry, I'm not distracting your recording.
Okej. Okay. <laughs> Szukam kobiety, no, do wspólnego życia po prostu. I słuchaj, wcześniej mimo stosowania tych innych praw przyciągania, to tak na przykład, dla przykładu, na Facebooku dodawa, wysyłało mi zaproszenie na przykład pięć kobiet w ciągu dnia, dziesięć czasami, czasami jedna, no wiadomo, ale tamte kobiety oferowały mi jakieś biznesy. Natomiast w momencie, kiedy już od tak niedawna, po przesłuchaniu tych właśnie nagrań audio z tego prawa przyciągania, tych utajnionych nauk, zacząłem to wdrażać w swoim umyśle w odpowiedni sposób według tych nauk, to wyobraź sobie, że ja się nigdzie nie ogłaszałem. Nigdzie, na żadnej grupie na Facebooku. Nigdzie. I nagle się okazuje, że przysyłają mi zaproszenie do znajomych tylko i wyłącznie takie kobiety, które też szukają y, mężczyzny do wspólnego życia. To skąd one to wiedzą? Szok, mówię ci, to co się wyprawia teraz obecnie u mnie, to jest ludzkie pojęcie przychodzi. Wcześniej prawie nie zarabiałem żadnych pieniędzy, a teraz jak zacząłem, zaczynam powoli zarabiać, o matko.
Ludzkie pojęcie, kuźwa, przychodzi. Szok. Także prawa przyciągania to nie są tylko pieniądze. To jest przyciągnięcie wszystkiego, co chcesz wokół siebie mieć. Rozumiesz? Czyli e, załóżmy, że no, kobieta czy mężczyzna, to związki, to też zostawmy. Chcesz mieć wspaniałych przyjaciół, a nie tych, których masz obecnie, znajomych. Od piwka, od wody, którzy, rozumiesz, yy, poszaleją, pokurwują i tak dalej. Nie chcesz takiego towarzystwa. Chcesz mieć wspaniałych przyjaciół, którzy będą się z tobą normalnie porozumiewać. I ich przyciągniesz, a tamtych odepchniesz. Ale nie odepchniesz w ten sposób, że powiesz człowiekowi spadaj na drzewo. Nie. Tylko poprzez zastosowanie tego właśnie w swoim umyśle, wszechświat, czyli ta, te, te nasze myśli po prostu są wysyłane do wszechświata gdzieś tam w przestrzeń, tam są potęgowane i wracają. Rozumiesz? I nagle okazuje się, że wielu ludzi, tych takich bardziej negatywnych, nagle przestaje się z sobą komunikować. A pojawiają się w twoim życiu jako znajomi, przyjaciele osoby głównie pozytywne. Inne po prostu, inne. Ja cię kręcę, mówię ci, jak ja to przesłuchałem sobie już któryś raz. To jest nazywane płytami, trzynaście płyt, ale to jest trzynaście godzin. trzynaście godzin z ukrytych tajemnic prawa przyciągania. Bo teraz wyobraź sobie taką sytuację, no, sytuację. To, co jest na Ziemi, na planecie. trzy procent ludzi ma tyle pieniędzy, ile dziewięćdziesiąt siedem procent. To w jaki sposób oni to zrobili? Jakie jest przeświadczenie wśród ludzi, którzy są biedakami? O tych milionerach i miliarderach. Jakie jest przeświadczenie? Czego jesteśmy uczeni? Że oni tu ukradli. Nie, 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 nie. Oni to przyciągnęli. Ale oni, co niektórzy z nich, uczą te całe społeczeństwo na całym świecie, żebyśmy tak właśnie myśleli. Bo w momencie, kiedy my będziemy sobie wdrażać do umysłu takie słownictwa, znaczy takie zdania, jak na przykład pieniądze szczęścia nie dają, co jest powtarzane przez ludzi przy piwku wszędzie, gdzie się da, co wyszło z telewizji, wyszło z prasy, wyszło z innych źródeł, ale to oni to wprowadzili, właśnie ci miliarderzy, abyśmy my tak myśleli.
Aby ten przeciętny Kowalski z ulicy właśnie wdrażał sobie do umysłu takie rzeczy. I dzięki temu rzeczywiście nic nie mamy, bo nie możemy mieć. Dlaczego? Bo tego chcemy. W momencie, kiedy sobie wmawiamy, że pieniądze szczęście nie dają, to tak naprawdę ta informacja leci do wszechświata, wraca ze dziesięciokrotną czy stukrotną siłą. Po prostu tego nie chcesz. Rozumiesz? A jak tego nie chcesz, no to tego nie masz. Jak tego nie chcesz, to tego nie masz. Ja cię kręcę, mówię ci, jak ja przesłuchałem te trzynaście godzin, to mój świat się całkowicie przekręcił, przewrócił do góry nogami. Do góry nogami. Bo stwierdziłem, że naprawdę nic nie wiem o prawach przyciągania. Nic. A do naszego instytutu wchodzą też milionerzy. Zachęcamy milionerów. I oni przechodzą ten sam etap. Nie ma czegoś takiego, że przeciętny Kowalski dostaje coś innego, a taki milioner dostaje coś innego. Nie. Każda jedna osoba przechodzi ten sam, ten sam etap. Czyli od samego początku taka osoba słucha tych trzynastu kluczy. I wyobraź sobie, że już nie jeden milioner złapał się za łeb i powiedział nam, tam dla paru osób powiedzmy, słuchaj, mówi, to teraz już wiem, dlaczego ja mam takie bogactwo. Teraz już to wiem, wcześniej nie wiedziałem. Wcześniej myślałem, że po prostu od tak. Teraz już wiem, że mój system myślenia i programowania swoich myśli jest inny niż pozostałych ludzi. I jest to tu tak pokazane, wspaniale omówione, że to jest w pale się nie mieści. Także dziękuję wam z całego serca za to. Szok, mówię ci, szok. Zobaczę, ile czasu się nagrywa. Hej.
Everybody.
Hello. Niesamowite miejsce. No, słoneczko znowu zaszło za jakieś chmurki. Cienie się skończyły. Może zaraz znowu wejdą. Także, słuchaj.
Nie interesuje mnie, <laughs> czy ty jesteś osobą zainteresowaną, bo właśnie tego się nauczyliśmy tam i się uczymy. Jeżeli jesteś osobą zainteresowaną, aby, otrzyma, aby otrzymać dostęp do tych nagrań trzynastu godzin na temat prawa przyciągania, które posiada tylko polska grupa ludzi, nikt więcej tego nie posiada. Jest to w języku polskim, z lektorem. Tam są pewne nieścisłości. W ostatnim odcinku na trzynastej części lektor jest zbyt cicho w porównaniu do tego, który mówi, tak? Tego Kevina całego, tego miliardera. <clears throat> Natomiast w pierwszej części, mimo że jest pokazane, że będzie trwało godzinę, to trwa czterdzieści trzy minuty. Także są takie dwa, można powiedzieć, błędy, ale one zostaną naprawione. Dlatego, że właśnie ten Instytut Rozwoju wystartował tak naprawdę dopiero osiem tygodni temu. Z tym wszystkim. Oczywiście wcześniej ci ludzie, którzy... A, inaczej, wcześniej ten człowiek, który był w Alpach lata temu i zapłacił dziesięć tysięcy dolarów za wejście tam e, i wysłuchanie go, tego Kevina. Pierwszego dnia chyba osiem godzin, drugiego dnia pięć, czy jakoś tak, nie pamiętam. To przez lata z, tak jakby zatrzymywał to dla siebie i on jest obecnie milionerem. I w końcu po prostu postanowił przekazać to dla ludzi. Oczywiście na pewnych zasadach. Ale na początku dostajemy dostęp do tych trzynastu godzin za darmo. Za darmo. Możesz sobie myśleć, gdzie tu jest haczyk. Wiele osób mówi i, i, i tam no, zadaje pytania, gdzie tu są haczyki, gdzie tu jest haczyk. No haczyk jest na przykład taki, że jeżeli ci się to spodoba, to zapraszasz więcej znajomych do Instytutu Rozwoju, przekazując im tą wiedzę. Tylko też w określonym, w określonej sekwencji. No a potem, po wysłuchaniu tych trzynastu godzin, zgłaszasz się do takiej osoby jak ja, czyli do osoby, od której otrzymałeś, otrzymałaś dostęp do tego i wtedy dostajesz coś więcej. Ale co? Teraz ci nie mogę powiedzieć. W każdym razie po prostu no, wyobraź sobie, że jeżeli on zapłacił za to dziesięć tysięcy dolarów, to co? Miałby brać za to również tyle kasy od ludzi? To ile osób, do ilu osób by dotarł z, tym, z, z, z czymś takim?
I on sobie zdał z tego sprawę. Oczywiście, no nie, nie będę teraz tutaj zdradzał pewnych tajników, tajemnic. Oczywiście dalej coś jest, ale co to mówię, nie mogę zdradzić. W każdym razie chcesz otrzymać dostęp do tych trzynastu godzin nagrań audio z polskim lektorem na temat prawa przyciągania, ukrytego przed całym światem? Zapraszam do kontaktu. Na YouTube, w opisie pod filmem, hej,
Hi there.
na YouTube w opisie pod filmem jest link do mnie, do mojego profilu na Facebooku. Także śmiało, zapraszam. I również ten film będzie na moim profilu na Facebooku, także jak mamy siebie w znajomych, to też zapraszam oczywiście. Ale znając Facebooka, to też wiem po prostu, że ten film będzie docierał. Im będzie więcej komentarzy, to ten film będzie docierał do osób też nieznanych. Tak, dla mnie nieznanych, czyli nie mamy siebie w kontaktach. I wtedy wysyłasz mi zaproszenie do znajomych i, i działamy. Facebook ma swoje pewne algorytmy. Wiem, mniej więcej wiem, jak to działa. Wszystkich rzeczy nie wiem. Ale wiem, że dobry post, dobry post naprawdę, gdzie pojawia się bardzo dużo komentarzy, jest przekazywany dalej, nie tylko do naszych znajomych, ale dalej. Ok? W jaki sposób to ten algorytm Facebooka jest, jak to działa, to bez znaczenia. Wiem po prostu, bo już miałem takie, takie posty już, taki post już kiedyś raz robiłem, czy tam dwa. Wspominając właśnie o takich prawach przyciągania, to yy, naprawdę bardzo sporo ludzi yy, wysyłało mi zaproszenie do znajomych, chcąc otrzymać więcej informacji na ten temat. No i też oczywiście znajomi. Tak. Z tym, że co jest ważne w słuchaniu tych trzynastu kluczy. Ważne jest to, że ci ludzie, którzy przesłuchali to sobie w dwa trzy dni, maksymalnie dwa trzy dni, osiągają największe rezultaty w swoim życiu. Największe. A ci, którzy <laughs> wymówkoza, o tak się wyrażę, wymówkoza. Ci, którzy mówią, słuchaj Andrzeju, nie mam czasu na zaczęcie słuchania tego, albo słuchaj Andrzeju, dopiero jestem na drugiej godzinie, a już minął tydzień czasu, albo dwa tygodnie. Albo już minął, yy, minęło trzy tygodnie, a on jeszcze nie zaczął, albo jest na czwartej czy piątej godzinie.
To bez sensu, to nawet nie zaczynaj tego robić. Nawet nie zgłaszaj się do mnie po, po dostęp do tego. Ja mówię od razu. Chcesz otrzymać dostęp do tych nagrań audio, tych trzynastu płyt prawa przyciągania, to maksymalny czas przesłuchania to jest do siedmiu dni. Do siedmiu dni. Jeżeli w ciągu siedmiu dni tego nie przesłuchasz, a będę cię o to pytał codziennie, może nie codziennie, powiedzmy co drugi, trzeci dzień, to nie otrzymasz ode mnie dalszej części, dalszych niespodzianek. O, w ten sposób się wyrażę. I nie ma wymów kozy. Mam czas, nie mam czasu. No bo co to znaczy przesłuchać sobie godzinę czy dwie w ciągu jednego dnia, powiedzmy? No, dwie godziny, tak, w ciągu dnia. No to masz siedem dni. Sześć, siedem dni, tak? Pięć dni. A niektórzy, dowiadując się, co to jest, robią w ten sposób, że zamykają się u siebie w pokoju, mówią dla rodziny, mnie nie ma, bo mam po prostu coś pilnego do załatwienia i przez dwa dni słuchają tego. I jak to przesłuchają, to są w takim kuźwa szoku, że nie mieli pojęcia o tym, że coś takiego jest na tej planecie. Że człowiek jako istota ludzka faktycznie może tworzyć swój świat, swój świat. Szok. Mówię, jak ja to przesłuchałem, ja też zwlekałem na początku, ale jak w końcu to przesłuchałem, ja cię kręcę. Wszystko się zaczęło zmieniać, wszystko. Także zachęcam, jak chcesz. Zachęcam, odezwij się, zgłoś się do mnie, jeżeli chcesz otrzymać dostęp do tych trzynastu płyt. Z tym, że na początku weźmiesz udział w spotkaniu w tak zwanym pokoju Zoom. Zawsze jak pytam kogoś, słuchaj, czy chcesz otrzymać dostęp do właśnie czegoś takiego, tam opisuję mniej więcej, to czy weźmiesz udział w pokoju Zoom w spotkaniu, to trwa pół godziny, to czasami ktoś mi pyta, Zoom? A co to jest Zoom? To jakaś sekta chyba. <laughs> A Zoom to jest po prostu normalny hello! <laughs> Normalny pokój konferencyjny w internecie, gdzie widzimy się po prostu, niektórzy się widzą na kamerach, niektórzy bez kamer. Jest okno twojego ekranu, tak, i tam są po prostu ludzie, o, w ten sposób. I się słyszymy, o. To jest pokój Zoom. <laughs> To jest tak zwany pokój konferencyjny, w ten sposób.
Ja mam film nagrany, jak sobie zainstalować dodatek do przeglądarki Google Chrome, czy do Firefoxa, czy aplikację do telefonu, aby wejść do pokoju Zoom, bo trzeba taką aplikację do telefonu mieć, czy dodatek do przeglądarek internetowych. A jak wiesz, co to jest Zoom, to spoko. Także chodzi o to, że trzeba wziąć udział w takim półgodzinnym spotkaniu w tak zwanym tym pokoju Zoom, a jeżeli na przykład chcesz to otrzymać dostęp do tych nagrań w miarę jak najszybciej, to oczywiście jak się do mnie zgłosisz, to albo weźmiesz udział w tym spotkaniu w pokoju Zoom i te spotkania są prowadzone od poniedziałku do piątku przez dwa, dwa razy w, w ciągu dnia o dwunastej i o dwudziestej czasu polskiego i w sobotę o dwudziestej czasu polskiego. Także yy, albo weźmiesz udział w spotkaniu w pokoju Zoom, gdzie zawsze można zadać pytania na głos, tak, osoba prowadząca odpowie, albo otrzymasz link do takiego nagranego spotkania półgodzinnego. Dokładnie trwa dwadzieścia jeden minut nagrane spotkanie tego typu. I dopiero po obejrzeniu tego nagrania, po ewentualnie wzięciu udziału w takim spotkaniu w pokoju Zoom, wtedy zgłaszasz się do mnie, mówiąc mi: Andrzeju, to jest niesamowite, co tam słyszałem, słyszałam, bardzo cię proszę o dostęp do tych trzynastu punktów. I wtedy otrzymujesz dostęp. Nie ma innej drogi. I tą samą drogę powielają kolejne osoby. Także jak chcesz, tak jak mówię, moje życie zaczęło się całkowicie zmieniać. I wiem, że będzie się zmieniać cały czas. Cały czas. Bo usuwam tak zwane negatywne neurony z mózgu, a programuję pozytywne neurony w mózgu. Znaczy, programuję, yy, tworzę tak zwane neurony takie, które powodują przyciąganie tego, co ja chcę. Co ja chcę w życiu mieć, osiągnąć, zdobyć. A te negatywne, gdzie zawsze sobie wmawiałem, że to jest niemożliwe, że to jest bzdura, że to jest ściema, że pieniądze życia, nie, pieniądze szczęścia nie dają i tak, to wszystko jest usuwane. Także jak chcesz, chcesz mieć, zmienić swoje życie, życie swoich dzieci, zapraszam. A jak nie, napiszesz komentarz typu: słuchaj facet, chcesz mi na coś naciągnąć. To jest, chłopie. Papa, papa, otwieram drzwi, papa, do widzenia. Wszystko możesz, nic nie musisz. <laughs> To jest twoje życie. Okej, dziękuję za uwagę. Jeszcze pokażę może tu jakieś parę scenek z tego miejsca. Tam na rzekę może skieruję kamerkę. W każdym razie dziękuję Ci za uwagę. Trzymaj się. Cześć.
Rzeka Clyde. Rzeka Clyde. Tak. Taka moja oaza. <laughs> Taka moja oaza tutaj. Ostatnio rzadko tu przyjeżdżam. No bo wiadomo, jest więcej już deszczów, mamy sierpień, końcówkę sierpnia.